W faktach finał prawie 70-letnich starań o odbudowę zbombardowanego w czasie wojny Oratorium Marianum. Reprezentacyjna sala Uniwersytetu Wrocławskiego, w której koncertowali Liszt, Wieniawski i Brahms, znów wygląda jak w czasach swojej barokowej świetności. Za pół godziny uroczyście odsłonięte zostaną zrekonstruowane XVIII-wieczne freski. Odrestaurowanie malowideł trwało ponad rok. Barbara Jaworska.
220 metrów kwadratowych fresków to sceny z życia Maryi, namalowane w roku 1733 przez Johanna Christopha Handkego, artystę z Ołomuńca.
Tutaj od początku, prawda, jest Boże Narodzenie, potem jest ofiarowanie, potem jest wniebowzięcie.
Rekonstrukcją malowideł zajął się Christoph Wetzel, niemiecki malarz, portrecista i konserwator. Freski odtwarzał na podstawie 14 czarno-białych fotografii i 30 barwnych przeźroczy. Jak przyznaje artysta, to był bardzo żmudny, ale twórczy proces.
Das ist richtig, weil es sich hier um keine Kopie handelt im üblichen Sinne, dass man sich auf die Vorbilder explizit verlassen kann.
Nie było to sporządzanie dokładnej kopii, to było odtwarzanie, ale z miejscem na własną inwencję twórczą. Musiałem wczuć się w sytuację i technikę barokowego malarza i odtworzyć to tak, jak to było kiedyś, tym samym językiem.
Ich komme ja von meiner Entwicklung her von der Malerei.
Malując freski, artysta korzystał z organicznych farb robionych według oryginalnych receptur. Prace trwały prawie rok. Zbudowano specjalne rusztowania.
Viele denken, der Maler unter der Decke
Wielu osobom wydaje się, że malarz, który malując leży, to ma dobrze, ale tak nie jest, bo część tych prac wymagało prawdziwie akrobatycznych sztuczek.
bequem, aber ich habe Akrobatik gemacht.
Ja go podziwiam, naprawdę podziwiam i chylę czoła przed jego talentem i przed jego pracowitością.
Oratorium zostało doszczętnie zniszczone podczas ostatnich tygodni wojny.
45 rok, spada bomba, niszczy strop Oratorium Marianum, niszczy w zasadzie najpiękniejszą i najbardziej akustyczną salę muzyczną na Dolnym Śląsku.
O odtworzenie malowideł od wielu lat zabiegał profesor Norbert Heisig, prezes Niemiecko-Polskiego Towarzystwa Uniwersytetu Wrocławskiego. To właśnie dzięki jego staraniom udało się zebrać 150 tysięcy euro potrzebnych na remont.
Jestem szczęśliwy, że się udało sfinansować tę sprawę, a moim zadaniem było też moralnie wspierać i dopingować artystę, a efekt przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania.
Wiem, że ludzie, którzy tu przychodzą, a widzieli przedtem te gołe plafony, to po prostu im szczęka opada, mówiąc kolokwialnie.
Odtwarzanie malowideł od początku było dokumentowane. Film z przebiegu prac będzie można zobaczyć za kilka miesięcy. Wyjątkowym podpisem autora jest jego autoportret w scenie Wniebowzięcia. To jedyna postać w całym malowidle, która patrzy w dół. Wrocław, Barbara Jaworska.